Niedawno, kilka miesięcy temu, moją uwagę podczas robienia zdjęć Willi Flora przy ulicy Grunwaldzkiej, które wykonywałem na Stary Poznań, wiecie, te moje tak zwane przedpo, zwróciłem uwagę na reklamę bardzo wyrazistą, krzykliwą, żółtą, która stała właśnie w tym miejscu i reklamowała, a raczej oferowała sprzedaż właśnie Willi Flory. Zwróciłem się w tej sprawie do właściciela tej nieruchomości, czyli do dewelopera Monday, z prośbą o usunięcie tej reklamy. W toku rozmów, w które również zaangażowałem miejskiego konserwatora zabytków, deweloper zobligował się usunąć tę reklamę właśnie w połowie lipca, co właśnie dzisiaj stało się chyba w godzinach porannych. Firma Monday Development zrealizowała właśnie niedawno inwestycję pomiędzy ulicami Grunwaldzką i Bukowską, kontestowaną przez niektórych za bloczkowatość w tej zabytkowej okolicy. To tak w dużym uproszczeniu. I być może w tym temacie bloczkowatości w takiej lokalizacji jest troszeczkę prawdy, ale to nie jest meritum tego filmu. Meritum tego filmu jest wspomniany wcześniej nośnik reklamy razem z tym krzykliwym banerem. I tak jak wspominałem, Monday Development zareagował tak, jak powinien zareagować. Po Agrobexie i kilku innych w sumie już deweloperach, co prawda na palcach jednej ręki mogę ich zliczyć póki co, jest to firma, która została uświadomiona przeze mnie w kontekście reklam na terenach objętych ochroną konserwatorską. Cieszy mnie to, aczkolwiek porażające jest to, że no, ja muszę się w tym czasie, w czasie wolnym tym zajmować. Co prawda lubię to. Podoba mi się praca na rzecz naszego miasta. Wiem, że nie robię tego tylko dla siebie. Teraz, następnym razem, kiedy ci deweloperzy, których już uświadomiłem, zastanowią się kilka razy nad tym, czy umieszczać reklamę w strefie ochrony konserwatorskiej na rympał, czy odpytywać firmy, które proponują im przestrzeń reklamową w kontekście właśnie pozwoleń przez nich posiadanych. I to już uważam za duży sukces. Więc cieszę się, że tu przyjechałem, cieszę się, że zobaczyłem, że tej reklamy już w końcu tutaj nie ma. No i co? Miłego popołudnia.